Siema, witam bardzo serdecznie, słuchajcie. Nowy image, bo nowa edycja, jutro o osiemnastej, każdy musi być. Słuchajcie, co pięćdziesiąt lajków losujemy rangę, więc musicie zostawić swój nick na dole, na jakim będziecie grać właśnie na trzeciej edycji Skyblocka. Koniecznie i każdy musi zostawić, bo pod poprzednim odcinkiem to był... Tak, pa, po prostu ja byłam w szoku, naprawdę. Słuchajcie, moi kochani, przychodzę do was z jedną ważną informacją, o, o którą za chwilę powiem. Nie będę tutaj przedłużać, bo to jest jedna kwestia do wyjaśnienia i właśnie do dogadania z wami, żebyście powiedzieli, co o tym sądzicie. Oczywiście na fanpage'u, na grupie graczy, na Discordzie macie konkursy, więc musicie koniecznie y, wbić i właśnie wziąć udział, bo wiecie, możecie zgarnąć darmowe rangi. Dokładniej chciałabym dzisiaj tylko zapytać was o jedną rzecz. Oprócz konkursu, który macie na początku, słuchajcie, to chciałabym się zapytać, co wy o tym sądzicie, ponieważ pod ukośnik drop, jak wiecie, w momencie, kiedy jest włączony drop eventowy, to oprócz podstawowych rzeczy dropią wam tam jeszcze inne rzeczy, tak? To jest, to jest, jest logiczne. No i właśnie wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić, dorobić jeszcze jedną skrzynkę. Będzie to skrzynka, którą właśnie tylko i wyłącznie klucze do niej będziecie mogli podczas eventu dropnąć. I będzie to skrzynia górnicza. I w tej skrzyni górniczej między innymi będzie można właśnie zdobyć taką stołniarkę, która będzie unlimited, czyli ona po prostu działa, jest najszybsza ze wszystkich trzech możliwości. I oczywiście możecie zobaczyć kanał BestMine, tam macie wszystkie informacje o stołniarkach i o wszystkim innym. Więc musicie dać mi znać, co o tym sądzicie, czy byście chcieli właśnie tak wyglądające między innymi eventy, bo oczywiście to nie będzie, że tylko jeden klucz będzie wam dropił, tylko czy dorobić taką skrzynię i właśnie dać wam możliwość dropnięcia stołniarek unlimited. One na pewno będą mega mieć wartość, no bo nie trzeba ich odnawiać i można na nich kopać cały czas, więc dajcie znać, co o tym sądzicie. Myślę, że jest to naprawdę fajna, spoko opcja i właśnie jej nie trzeba w ogóle odnawiać, ją się stawia, cyk. I widzicie, możecie kliknąć prawym na nią, ale tutaj po prostu jest, że generator wygasa nigdy. To jest taka informacja, więc dawajcie znać, co o tym sądzicie. Więcej informacji macie jeszcze oczywiście na kanale BestMine. Musicie pamiętać o tym i tam odwiedzić, ponieważ wczoraj wleciał odcinek, musicie koniecznie go prześledzić i obejrzeć, bo są tam ważne informacje o rangach i wszystkim. Tutaj jeszcze takie piękne miejsce dla sponsorów dorobiłam, będziecie statuami wolności, nie wiem... <laughs> Nie no, wiecie, o co chodzi, będzie tutaj osoby, które, wiecie, tu będą się pojawiać skiny osób, które na przykład zakupią rangę i jeżeli macie pomysły, co w tej strefie można dać, to dawajcie znać, bo na razie są tylko stołniarki, ale to info jest oczywiście wszędzie, yy, także no, yy, no i ja ten odcinek właśnie po to nagrałam, żeby was zapytać o to, bo to jest ostatnia rzecz w sumie, która została do zrobienia i zostanie jeszcze podkręcony zarobek, będzie podkręcony zarobek i nie będzie on wyglądał tak jak wcześniej. Jeżeli chodzi o inne spawnery niż golemów, bo do tej pory najbardziej się opłacało na golemach, więc wszystkie inne surowce stwierdziłam, że półtora razy będzie podkręcone wszystko inne zarobek ze wszystkich innych spawnerów. A jeszcze jedna ważna kwestia, a propos spawnerów, jeżeli tu jesteśmy, to będzie też robione coś takiego, że w tym momencie na przykład, dajmy na to jakiś tam spawner będzie w ogóle nieopłacalny, to w momencie na przykład eventów będziemy robić coś takiego jak custom drop z mobów i na przykład z nietoperzy będzie wam dropić, nie wiem, Nie wiem, co tam wymyślicie sobie, wiecie, o co chodzi. Pod ukośnik blok już, jak widzicie, możecie sobie wytwarzać to wszystko, tylko na razie to oczywiście ma tam najwyższa ranga, ale będziemy kminić, jak to jeszcze zdobyć, więc to już jest ready, wszystko jest ready, no, no po prostu musicie być jutro o godzinie osiemnastej, co tu dużo mówić. Ym, nie wiem, po co tymi rękami macham, ale napiję się jeszcze. Bo ja, ja się bardzo już, ja się już bardzo stresuję, już bardzo chcę wystartować. Serio. Yy, więc chyba wszystko. Nie przedłużam. Mam nadzieję, że wszyscy weźmiecie udział w losowaniu.